Witam serdecznie w naszych bibliotecznych robótkach. Dziś będziemy wykonywać taką pracę i jej głównym bohaterem będzie pingwinek. Do wykonania takiego pingwinka będziemy potrzebowali tak: niebieski karton, czarny, biały i pomarańczowy, dziurkacze ozdobne bądź ozdobne cekinki w kształcie śnieżynek bądź gwiazdek, klej, marker czarny, ołówek, waciki, oczka, jeśli mamy gotowe. I właściwie to wszystko. Także zaraz zaczynamy. Na początku wybieramy czarny karton, przykładamy do niego dłoń i odrysowujemy kształt naszej dłoni w ten sposób. O, dłoń mamy odrysowaną i ją wycinamy. Także powolutku i precyzyjnie wycinamy kształt krok po kroku. O. Jeden za drugim elementem. O, już nam się powoli wyłania właściwy kształt. W ten sposób. O, mamy już. O, tak wygląda nasz wycięty kształt, nasza dłoń. Odkładamy sobie. Następnie bierzemy biały karton i wycinamy podłoże naszego obrazka, czyli to będą górki śniegu. I tutaj dowolność, jak one mają wyglądać, większe, mniejsze, w ten sposób. O. Podłoże naszego obrazka jest gotowe. Przykładamy do niebieskiego kartonu. Mamy też już gotowego pingwinka. Wybieramy wacik, też przykładamy. No i pora na oczy i dziobek. Bierzemy sobie pomarańczowy karton, wycinamy jego niewielki fragment, żeby powstał nasz dziobek. Wycinamy trójkącik i już mamy gotowe. Potrzebne będą też oczy. Jeśli macie gotowe oczka, to wystarczy je tutaj przyłożyć.
I podklejamy nasze najważniejsze elementy. Smarujemy klejem nasze podłoże. O, w ten sposób. Przykładamy śnieżek i już jest z grubsza gotowe. Teraz kładziemy naszego pingwinka na śnieg. Wcześniej smarujemy klejem. O, dosyć precyzyjnie, aby nam się bardzo dobrze przykleił. Pingwinek jest już przyklejony. Jeśli coś odstaje, no to jeszcze tutaj gdzieniegdzie smarujemy klejem. O, jest super. Teraz bierzemy wacik i na środku naszej dłoni, a właściwie naszego pingwinka, przykładamy wacik. O, w ten sposób. Bierzemy nasze tutaj kolejne elementy. O, gdzieniegdzie jeszcze widać, że się dobrze nie przykleiło. O, w ten sposób. Gotowe. I bierzemy nasz dziobek. Smarujemy z jednej strony klejem. O, właśnie tak. I przykładamy dziobek. Teraz oczka. Gdzieś tutaj, o, w ten sposób. Kolejne oczko. No i nasz pingwinek jest z grubsza gotowy. O. Teraz, jeśli macie dziurkacz ozdobny, to wycinamy gwiazdki. Ja natomiast mam takie gotowe cekinki i również smarujemy je klejem i gdzieniegdzie przyklejamy. O, w ten sposób, żeby nasz pingwinek miał tutaj taki iście śnieżny klimat na tym rysunku. Dobieramy jeszcze naszych śnieżynek. O. I kolejne. Mamy gotowe. O. Myślę, że już wystarczy. Ale Wam, jeśli się podoba więcej śniegu, to jak najbardziej możecie to zrobić.
Smarujemy jeszcze nasze tutaj śnieżne pagórki i wykorzystujemy do tego brokaty. Oczywiście kolor jest dowolny, ja mam akurat niebieski i granatowy. Będzie nam się ładnie świeciło. Można jeszcze wyciąć z wacików śnieżynki. O, takie małe białe. Kolejne. Smarujemy się klejem. O, nasze śnieżynki ładnie się prezentują, więc dokleimy jeszcze kilka. O, pięknie. Może jeszcze jedną. I mamy z grubsza gotowe. Tak się prezentuje nasz pingwinek. Chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o pingwinach bądź innych zwierzątkach, to zapraszamy do naszych bibliotek i wypożyczajcie książki na ten temat. Do zobaczenia w bibliotece.